Środa. Kto kocha, tęskni za oglądaniem go w niebie. Biada mi, że się pielgrzy-, pielgrzymowanie moje przedłużyło. Dusze kochające Pana Boga po ukończeniu ziemskiej pielgrzymki mają się stać wiecznymi oblubienicami Króla Królów. Są zadowolone ze swego stanu, gdyż zgadzają się z wolą Pana Boga, który chce, aby były na wygnaniu. Pragną jednak co prędzej dostać się do błogosławionej Ojczyzny, gdzie, jak widzą, wiedzą, oblubieniec na nie czeka. Jeśli nie mamy tego pragnienia połączenia się z Panem Bogiem, to znaczy, że mało Go kochamy. Lecz gdy będzie tak zawsze, lecz czy będzie tak zawsze? Panie, od dzisiaj całym sercem chcę Cię miłować. Dusze, które na tej ziemi jedynie Boga kochają, po odbyciu swej ziemskiej pielgrzymki mają stać się oblubienicami Króla Królów. To też wzdychają za błogosławioną Ojczyzną, gdzie, jak wiedzą, czeka na nie oblubieniec. Wiedzą, że ukochany jest zawsze przy nich, ale ukryty i zobaczyć go nie można. Jak słońce zakryte chmurami rzuca od czasu do czasu spoza nich swe promienne promienie, lecz ujrzeć go nie możemy. Tak i Jezus nie ukazuje się bez zasłony duszom, które go miłują. Te ukochane oblubienice Jezusa mają na oczach zasłonę, która nie pozwala im zobaczyć ukochanego. Żyją jednak zadowolone, zgadzają się z wolą Pana Jezusa, który chce, aby pozostawały na wygnaniu, w oddaleniu od Niego. Jednakże nieustannie pragną Go poznać i zobaczyć, jaki jest, by tym goręcej Go miłować. Każda z tych dusz często skarży się i słodko swemu, się słodko swemu umiłowanemu na to, że nie pozwala się ujrzeć, mówiąc do niego: jedyna miłości mojego serca, czemu się przede mną ukrywasz i nie pozwalasz się zobaczyć?
Wiem, że jesteś dobrocią i nieskończoną i kocham Cię bardziej niż siebie samą, choć jeszcze Cię nie widziałam. Ukaż mi swoją piękną twarz, chcę Cię zobaczyć bez zasłony, abym odtąd nie patrzyła na siebie i na inne stworzenia, ale myślała tylko o kochaniu Ciebie. Dobro moje najwyższe, biada mi, że przedłużyło się pielgrzymowanie moje. Kiedy na dusze rozmiłowane w Bogu padnie jakiś promień Bożej dobroci i miłości, jaką Bóg ku nim żywi, wówczas chciałyby się wyniszczyć z miłości ku Niemu. A przecież słońce jest przed nimi zasłonięte chmurami. Jego piękne oblicze jest jeszcze zakryte zasłoną. Oczy mają zawiązane tak, że Boga twarzą w twarz ujrzeć nie mogą. Lecz jakaż będzie ich radość, gdy chmury się rozproszą, zasłona się podniesie, a z oczu spadnie przepaska i ukaże się bez osłony piękna twarz ich oblubieńca. Wówczas ujrzą w jasnym świetle jego miłość do nich. O śmierci, dlaczego tak się opóźniasz z przybyciem? Póki nie przyjdziesz, nie będę mógł iść, by ujrzeć swego Boga. Ty możesz otworzyć mi bramę, żebym mógł wejść do pałacu mego Pana. Ojczyzno błogosławiona, kiedyż nadejdzie ów dzień, w którym znajdę się w Twych wiekuistych przybytkach. O ukochany mej duszy, mój Jezu, mój skarbie, moja miłości, wszystko moje, kiedyż nadejdzie owa szczęśliwa chwila, w której zostanę całkowicie z Tobą złączony. Nie zasługuję, Panie, na tę łaskę, lecz miłość, jaką mi okazałeś, a jeszcze bardziej Twa nieskończona dobroć, napełniają mnie ufnością, że nadejdzie dzień, kiedy zostanę zaliczony do tych dusz szczęśliwych, które całkowicie złączone z Tobą kochają Cię i będą Cię kochać miłością doskonałą przez całą wieczność. Mój Jezu, widzisz me położenie, albo będę zawsze z Tobą złączony, albo na zawsze oddalony od Ciebie. Zlituj się nade mną. Twoja krew moją nadzieją. Twe orędownictwo, Matko moja Maryjo, jest mą siłą i moją radością.